Dzisiaj o godzinie 11:20 otrzymaliśmy zgłoszenie o osobie, która została zasypana przez ziemię. Po dotarciu zastępów na miejsce potwierdzono ten fakt zasypania. W miejscu trwały prace ziemne z udziałem koparki budowlanej. Mężczyzna znajdujący się w wykopie został zasypany przez ziemię do poziomu ramion. Znajdował się on około 3 metrów w wykopie poniżej poziomu terenu. Niezwłocznie zadysponowano dodatkowe siły i środki. Na miejsce zadysponowano również specjalistyczną grupę poszukiwawczą z Nowego Sącza. Na szczęście udało się wydostać osobę, która została przysypana. Następnie została przekazana karetce pogotowia w stanie przytomnym.
Wojtek się cały przebrał.